Witam bardzo serdecznie wszystkich mieszkańców na kolejnym programie Wiadomości z Ratusza za pośrednictwem naszej lokalnej telewizji, studia telewizji Media Gost. Drodzy Państwo, jak zawsze, jak zwykle złożę Państwu sprawozdanie z tego, co się dzieje w mieście, jakie są zadania wykonywane i może też kilka, jakie są planowane. Zacznę od Miejskiego Centrum Handlowego, które jest taką sztandarową też inwestycją, ważną bardzo dla miasta, ponieważ mieszkańcy nie bardzo wiedzą właściwie, co to jest za obiekt. Ja chcę powiedzieć, że tam powstają dwa obiekty. To jest po byłym Budopolu, pomiędzy ulicami, ulicą Bierzewicką i ulicą Płocką. Są dwa obiekty i nawet projektowane przez dwa różne zespoły projektowe, czyli przez dwie różne firmy. Jeden obiekt to jest ta duża hala, taka, którą widać, jest od Bierzewickiej, długa taka, ona chyba ze sto pięćdziesiąt metrów ma długości. To jest galeria, to jest centrum handlowe, galeria, gdzie są boksy sklepowe w takich modułach po pięćdziesiąt metrów. Te boksy mają takie kraty odchylane do góry, tak jak Państwo czasem są w Auchan, czy gdzieś to widzą, że się unosi takie kraty i te sklepy są otwarte. Takich sklepów jest około sześćdziesiąt na całym obiekcie. One mają po pięćdziesiąt metrów kwadratowych, jak powiedziałem, i są modułowe, a więc ścianki mogą być rozkręcane, demontowane ścianki i powierzchnia może być powiększana. W związku z czym zainteresowania, już o tym raz mówiłem, powiedzmy wynajęciem powierzchni w tej, w tej galerii mogą już teraz na tym etapie składać podania do Urzędu Miasta, do burmistrza. W podaniu oczywiście piszemy, że jesteśmy zainteresowani jaką powierzchnią. Już pierwsze podania takie są. Ja chcę powiedzieć, zwrócić uwagę na to, że wszyscy, którzy złożą podania, to zostaną powiadomieni w momencie, kiedy będzie, będą te powierzchnie wydzierżawiane, wynajmowane. Ale sama galeria, sam obiekt. Obiekt jest bardzo nowoczesny, dwupoziomowy, czyli również piętrowy, no, ze schodami takimi tam ślimakowymi, ale również z windami, również z windą towarową. Ma ciągi piesze po środku, po obydwu stronach wewnątrz są właśnie te sklepy, te boksy sklepowe. Również na piętrze jest restauracja, właśnie na tym ciągu pieszym, po środku. Jak będziemy przechodzili, to będziemy przechodzili właśnie przez restaurację i również jest jeden bar w tym obiekcie. No i oczywiście pewno będą inne też, być może małe gastronomie, ale to już będzie zależało od pomysłów ludzi, mieszkańców, którzy będą chcieli tam rozpocząć swoją działalność gospodarczą. I drugi obiekt to jest hala targowa na pierwszym poziomie, czyli na parterze, taka ze stołami, urządzona pod dachem, bo to też jest dawna hala pobudopolowska, tylko mniejsza. Natomiast na piętrze też są boksy sklepowe i również tam przy hali targowej jest duży bar, toalety, no wszystko to jest porządnie urządzone, a więc jakby dwa obiekty. To nie jest bazar, targowisko i tam z halą jakąś bazarową, tylko jest centrum handlowe, a więc galerie. To, co mówiłem, pod nazwą, zresztą te galerie są pod nazwą Fabryka. Tak projektanci wymyślili taką nazwę, tutaj z nami, z urzędem, ze mną uzgadniali. Podobała mi się nawet ta nazwa, ponieważ y, y, mamy w Łodzi nazwane jest manufaktura, w innych miejscach różnie tam. Myślę, że to taka zmyślna nazwa i dobra będzie do zapamiętania. A więc to jest duży bardzo obiekt, tak jak powiedziałem, między ulicami, na, tam są parkingi, duże place. Właściwie będzie można wszystko, według pomysłu oczywiście, mieszkańców, będzie można w różny sposób zagospodarować, czyli pod różną działalność gospodarczą. Również i biura, może być i apteka, no różne funkcje tam mogą być. Znamy, jak, jak galerie wyglądają. No w Płocku są dwie, jest Mazowia, jest y, y, druga Wisła galeria. Y, może nie będzie aż taka olbrzymia, taka wielka ta galeria, y, jak, jak powiedzmy w Płocku, ale też to jest duży obiekt i wystarczający dla Gostynina. Jest to potrzebne. Jest to potrzebne i to jest właściwie budowane z myślą tworzenia miejsc pracy. Przewidujemy pierwsze obliczenia, z których wynika, że to może być trzysta nawet do czterystu miejsc pracy, dlatego że galeria jest czynna od godziny dziewiątej do godziny dwudziestej pierwszej, dwanaście godzin, więc nie sposób, żeby jedna osoba w jakimkolwiek sklepie tam mogła pracować, a przy większych powierzchniach wiemy, że musi też więcej osób pracować. Będą tam wszystkie branże. No tutaj oczywiście to, co powiedziałem, że na pewno to będzie zależało od osób, jaką działalność chcą prowadzać, tam prowadzić. Właściwie mogą każdą, ale też będzie dobrym rozwiązaniem dla mieszkańców, dla miasta fakt, że ta powstanie ta galeria, ale też i dla turystów. Przecież termy się budują, rozpoczęliśmy termę, w tej chwili tam trwa jeszcze projektowanie projektu budowlanego, zakończone zostały koncepcje architektoniczne i zatwierdzone, więc za trzy lata będzie tu masa turystów i też ten obiekt będzie potrzebny. W Gostyninie nieraz o tym mówiłem, że jest bardzo dobrze rozwiązany Handel spożywczy, tak? Sklepy spożywcze, no to są duże, z dużych sieci, Tesco, Lidl, Markpol, Biedronka, Polo, no jest, jest rzeczywiście to bardzo dobrze zorganizowane. Nie ma natomiast skoncentrowanego razem takiego galeryjnego i, i takiego przemysłowych sklepów, w tym odzieżowych i, no i oczywiście wszystkie inne, bo to może być z komputerami, może być z A G D, ale to może być odzież i w tym również no chciałbym, życzyłbym sobie, żeby były sklepy markowe, na przykład z odzieżą różnych znanych międzynarodowych, światowych firm markowych. W markowych sklepach jest tak, że ten sam towar, który jest w Warszawie, w jakiejś galerii, czy, czy w jakimś markowym sklepu, niech to będzie Armani, czy, czy powiedzmy jakiś tam Jupiter, czy Pierre Cardin, czy inny tam, to towar jest ten sam, zawsze jest ten sam towar. Nie, niezależnie od tego, w którym miejscu sklep jest, czy w którym miejscu nawet świata. No i ta druga część, o której też kilka słów powiedziałem, to jest ta hala targowa, no to będzie dobrze ucywilizowana, nowoczesna hala targowa, również z częścią taką pod zadaszeniem zewnętrzną, żeby latem na przykład okazjonalni kupcy czy, czy rolnicy mogli sprzedawać, nie wiem, jabłka czy, czy, czy świeżą włoszczyznę, warzywa i inne rzeczy, to też jest takie miejsce, ale to nie jest razem z tą galerią, to jest oddzielny obiekt, nad którą to halą targową, tak jak powiedziałem, również są boksy sklepowe, też takie jak, podobne jak na tej galerii. No, obiekt jest dużym obiektem, jest to duże zadanie dla miasta, przygotowania trwały blisko cztery lata, przyszedł czas, aby rozpocząć budowę. Ja informuję, że budowa się rozpoczęła, został spisany protokół przekazania placa, placu budowy i w tej chwili firmy już na budowie pierwsze prace wykonują. Dodam tylko, tak dla Państwa wiedzy, że te hale zostaną całe rozebrane oprócz takich słupów konstrukcyjnych, a te wszystkie boki, te wszystkie inne, to wszystko jest rozbierane, do tego dojdą stropy, to co mówiłem, bo to są, będą teraz dwupoziomowe i, i, i całe wszystko nowe, bardzo ładne, efektowne. Obiekt bez wątpienia potrzebny i da dużo miejsc pracy. Firmy, które budują, to są firmy, które wygrały przetarg. Jest to konsorcjum firm, firmy Hydropol i firmy Budrox. Liderem konsorcjum jest firma Hydropol. Kolejną sprawę czy, czy inwestycję, o której chcę powiedzieć, to jest budowa kolejnego, trzeciego orlika na terenie miasta. I ten orlik budujemy przy stadionie Osiru, Ośrodka Sportu i Rekreacji. Jest to orlik największy spośród tych, bo mamy już dwa zbudowane.
Przy szkole numer jeden, przy szkole numer trzy oczywiście to są orliki dostępne, publiczne, to nie są szkolne orliki, także młodzież z całego miasta na tych orlikach codziennie gra, jest bardzo duże zainteresowanie, zapotrzebowanie na te orliki i budujemy trzeci na, jak powiedziałem, na stadionie i to jest orlik już większy. On ma inne parametry, ma inne boiska, większe boiska, także będzie trzeci i też będzie ogólnodostępny orlik, też będzie dla wszystkich mieszkańców. Oczywiście są instruktorzy, gdzie czasem trzeba po prostu się zapisać, czy, czy po prostu wstawić się w grafik i w odpowiednie dni przychodzić i, i, i tam drużynowo, czy, czy to już tam instruktor to prowadzi, bo organizuje najczęściej takie drużyny, żeby mogły odbywać się te zajęcia tam sportowe na orlikach, ale ogólnodostępny dla wszystkich, bezpłatny. Kolejna sprawa to jest sprawa dróg, no, która zawsze jest Państwa sprawa zainteresowaniu dużym. To są drogi, ulica Kolejowa jest w tej chwili ta ulica budowana nawierzchnia i na odcinku od ulicy Czapskiego do wiaduktu ona już jest wykonana. Jeszcze będzie taki odcinek, który był wcześniej kiedyś przeze mnie wykonany, krótki, on też będzie od nowa tam pokryty asfaltem. Nie jest jeszcze w tej chwili wykonywana druga część od ulicy Czapskiego do ulicy Sportowej, tutaj aż do przejazdu przy stadionie. A to tylko z uwagi na warunki atmosferyczne, ponieważ firma stwierdziła, że jest za mokro, jest za bardzo nasączona ziemia, podłoże, żeby asfaltować i czekamy, aż się ustabilizuje pogoda i oczywiście to zostanie szybko dokończone. Ulica Treli została wykonana, ulica Spółdzielcza, ulica Jarmolińskiego. Też informuję, że w przygotowaniu w tej chwili, w przygotowaniu jest ulica Morenowa. Tam jest w tej chwili utwardzany teren, jest kładziony tłuczeń, wałowane, tam kształtowana jest ta droga i za chwilę również będzie wyasfaltowana. Również drugi etap ulicy Makulińskiego, to jest jakby po przeciwnej stronie. Po jednej stronie jadąc w kierunku Bratoszewa, po lewej stronie została wcześniej wykonana, teraz będzie jeszcze w tym roku, będzie Makulińskiego również wykonana i Morenowa również w tym roku. Ulica Legionów Polskich, jak o drogach już tutaj coś mówię, to w Legionów Polskich jest wybudowany nowy most, zupełnie nowy most. Troszkę żartuję, bo już zbudowałem trzy mosty w mieście i buduję czwarty w tej chwili na małej obwodnicy. Ale to trzeci kolejny most właśnie został niedawno oddany do użytku. Uzyskaliśmy pozwolenie na użytkowanie tego mostu i teraz na ulicy Legionów Polskich od ulicy trzeciego Maja, przecinając ulicę Kwiatową, będzie wykonywana nawierzchnia drogi, ale najpierw robimy tam chodniki od ulicy trzeciego Maja aż do mostu i dalej. Następnie będzie to asfaltowanie.
Chcę jeszcze powiedzieć tutaj o ulicy Parkowej, bo ulica Parkowa jest w tej chwili, też są modernizowane chodniki z kostki brukowej i w ulicy Parkowej wszędzie między blokami, gdzie się da, tam są wykonywane zatoki parkingowe dla samochodów osobowych, oczywiście dla mieszkańców tego osiedla ulicy Parkowej. Kolejną sprawą to jest decyzja lokalizacji i pozwolenie na budowę dla inwestycji drogowej, budowy drogi ulicy pomiędzy ulicami Dybanka i Wspólna, a więc jest już temat przygotowany. W przyszłym roku będziemy chcieli tą drogę rozpocząć budowę. Rozłożymy oczywiście budowę na dwa lata, ponieważ to jest też duża, potężna inwestycja. Tam jest również do wykonania i zaprojektowana jest i też jest pozwolenie na kanalizację deszczową, więc tylko informuję, że już wszystkie papiery mamy i będziemy rozstrzygać przetarg i w ciągu dwóch lat rozłożymy budowę tej drogi na dwa lata i ją zbudujemy. Kolejna, szósta sprawa to jest ścieżka pieszo-rowerowa w ulicy Czapskiego. No to one są już wykonane, ja tylko chcę przypomnieć, jak również wykonaliśmy ścieżkę pieszo-rowerową w ulicy osiemnastego stycznia na odcinku od wiaduktu do dużej obwodnicy. Również tam została wykonana kanalizacja deszczowa pod tym chodnikiem. Tam kiedyś były, były rowy. No i też chcę powiedzieć o wykonanej ścieżce pieszo-rowerowej, takim fajnym trakcie pieszym wzdłuż ulicy Płockiej do mostu na Osetnicy. To jest na vis-a-vis stadionu. No i to, to, to jest fajna ścieżka. Do tego jeszcze chcę powiedzieć, że zostały tam postawione ładne, stylowe, ale takie ciężkie ławki wraz ze śmietniczkami. Ale te ławki również rozstawiliśmy, Państwo pewnie widzą, w parku imienia Marszałka Piłsudskiego przy ulicy Legionów trzeciego Maja Kościuszki. To, to też tam stylowe ławki, takie no już takie bardzo stylowe, żeby pasowały do tych lamp i, i zabytkowego parku, jak również śmietniczki, a również założyliśmy cztery ławki na ścieżce rowerowej od dużej obwodnicy do Zalesia, tam gdzie jest to osiedle Zalesie mieszkalne i szpital. Tutaj kiedyś żeśmy trzy lata temu wykonali ścieżkę rowerową, teraz są założone ławki. Mieszkańcy nieraz upominali się, zgłaszali, że dobrze by było, bo to jest też